Witam, witam, z Tiger 2016, nie 2015, tylko 16. Ogólnie poruszymy dzisiaj temat tych reklam, którzy wypuszczają w telewizji, a w sumie o maściach do ciała. Poruszymy taką kwestię, bo co nie róż na reklamach jest coś takiego, żeby nie dostać zmarszczek na przykład, że trzeba smarować i nie masz zmarszczy, piękne skóra, delikatne. I mnie tego zastanawia jedno. Taką starszą panią, żeby dali. I dali ten krem. Czy to faktycznie zadziała? To, co piszą i gadają. Nie dziwię się, że niektórzy się łapią na tych reklamach, że faktycznie zmarszczki uciekają, nie ma, jest gładka skóra na buzi lub na przykład krosty na buzi, że raz się posmarujesz, to krostów nie dostaniesz na buzi czy tam na ciele. Tylko jest jedno pytanie. Co te reklamy pokazują? Namawiają ludzi na to, żeby kupować produkt. Tak na przykład te kremy dla dziewczyn, żeby była gładka skórka, że delikatnie wszystko miękkie. Do reklamy dają młode dziewczyny, którym już jeszcze nie widać zmarszczek lub co innego. I nas wciskają, że dobry preparat, dobre lekarstwo, bo zawsze usta, czy buzia, czy co innego zawsze jest gładka, jak dupcie niemowlęcia małego. No tak nas reklama namawia na kupno jakiegoś preparatu, czy tam kremu, czy odżywki, czy nie odżywki. No takiej zasadzie działa reklama. Ciekawy jestem, jakby dali starszą panią. No już wiadomo, cera nie jest taka, jak powinna, gładka być, tylko wiadomo jaka jest. Nie dadzą krem. Czy to zadziała?
Chyba mi się wydaje, że nie. To jest chwyt biznesowy, żeby trzeba pieniążki z tego, żeby każdy kupował, a się okazuje, że to nie jest to, co w reklamach mówią, że będzie na przykład zdrowy jak ryba, czy na przykład, nie wiem, czy pamiętacie reklamę, no już dawno nie ma tej reklamy, Goździkowa. Dobra była kiedyś reklama, ale co uczyło? Że Goździkowa zawsze pomoże. Ale nie jest to doczytane to, że skonsultuj się z lekarzem lub z tym, bo wiadomo co, ze zdrowiem trzeba uważać, ten nie ma tego. Goździkowa zawsze pomaga. No, ktoś natrzyma pieniędzy z tego. Ogólnie. Tak mówię, no, niektóre reklamy tak nakręcają ludzi, żeby kupować. A później wychodzi w praniu rzeczywistości, że to, co gadają, to się nie przerzuca na rzeczywistość. Tylko wiadomo, o co chodzi. W tym sensie. To na to trzeba bardzo uważać, co oni wam, nam, wam reklama chce przekazać nam. Bo wiadomo, fajne reklamy, ale można się wpierdolić w gówno, które później na całe życie się odbija. Tak jak mówię, no sprawy tych kosmetyków damskich to też są różne historie na ten temat słyszałem. Raz to słyszałem, że koleżanka kupiła sobie jakiś tam krem, bo miał to pomagać. Się okazało, że to nie pomaga, tylko jeszcze pogarsza sytuację skóry, aż wylądowała to w szpitalu. Tak działają reklamy na nas. Trzeba myśleć głową i się zastanowić, czy to jest prawdą, czy nie. Nie zwracać uwagi, a bo reklama zawsze powie mi, że zawsze jest dobrze. Nie. Jak nie wiecie, o co chodzi, chodzi o pieniążki. Żeby sobie natrzepać. Z tego jest dobry biznes. Bo na przykład starsi ludzie widzą reklamę na przykład Tak u mężczyzn jest taka reklama, że jest krem na włosy, na głowę, że nie tracimy, jak to się mówi, nie tracimy włosów, że są cebulki, zdrowe to wszystko. To nie jest w zależności o to, czy lekarstwo zadziała, czy nie. To jest w zależności od organizmu, spalania organizmu naszego, jak organizm to działa. U jednego na przykład w wieku 30 lat już siwieje na przykład, czy traci włosy na przykład, a u jednego na przykład w wieku 80 lat zaczyna siwieć, zaczyna tracić włosy. Każdy człowiek ma swój organizm, swoje zalety i wady. Tak się mówi. Pozdrawiam i miłego dnia. Elo.